Onet24, Marcin Zawada, witam i zapraszam. Prokuratura wystąpiła do sądu z wnioskiem o aresztowanie szefa ochrony tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gdańsku. Wcześniej mężczyzna usłyszał 3 zarzuty. Dwa z nich dotyczą składania fałszywych zeznań, a jeden jest związany z podżeganiem innych do składania fałszywych zeznań. Mężczyzna miał wprowadzić policję w błąd, informując, że Stefan W., zabójca Pawła Adamowicza, dostał się na scenę, posługując się plakietką z napisem media. Dariusz S. przekazał nawet policjantom identyfikator, który miał się posłużyć Stefan W. Prokuratura zaznacza, że morderca nie miał takiej plakietki. Przesłuchanie zatrzymanego ochroniarza trwało ponad 3 godziny. Nie przyznał się do stawianych mu zarzutów. W szwajcarskim Davos rozpoczęło się 49. Światowe Forum Ekonomiczne. W tym roku zabraknie na nim najważniejszych światowych przywódców. Do Davos nie przyjedzie ani Donald Trump, ani Władimir Putin. Zabraknie również przywódców Chin, Indii, Wielkiej Brytanii i Francji. Polskę reprezentować będzie m.in. prezydent Andrzej Duda. W sumie na Światowe Forum Ekonomiczne przyjechać ma 3000 uczestników. Potrwa ono do 25 stycznia. Co najmniej 14 osób zginęło w pożarach dwóch statków z gazem na Morzu Czarnym w pobliżu Cieśniny Kerczeńskiej. Objęte pożarem statki Maestro i Candy przewoziły gaz płynny. Pożar wybuchł w trakcie przepompowywania paliwa z jednego statku na drugi. Do tej pory udało się uratować 12 osób. Temperatura morza w rejonie wypadku wynosi około 10 stopni Celsjusza, a temperatura powietrza zaledwie 7 stopni. A na koniec informacja o fatalnej jakości powietrza w Polsce. W wielu miejscach na południu i w centrum kraju na smogowej mapie Polski pojawiły się czarne punkty. W Krakowie warunki powietrza są tak złe, że zdecydowano się na wprowadzenie darmowej komunikacji miejskiej. Bardzo zła jakość powietrza występuje również w województwie śląskim. Silnie zanieczyszczonym powietrzem oddychają dziś m.in. mieszkańcy Sosnowca, Dąbrowy Górniczej i Piekar Śląskich. Złe warunki występują również w Opolu, Poznaniu, Bydgoszczy i Rzeszowie. Teraz to wszystko, Onet24. Dziękuję za uwagę.